Z nami Kasjan Lipkowski, obrońca, pomocnik. Trudno chyba stwierdzić po tym meczu. Debiut w seniorskiej piłce na dziesiątce. Jeśli kłamie, to mnie sprostuj, ale tak mi się wydaje. Powiedz przede wszystkim, jak tobie się grało, jak ty się czułeś dzisiaj na boisku na tej pozycji?
Tak jak na każdej innej, czyli dobrze. Nie ma znaczenia w sumie teraz, gdzie zagram, nie mam określonej pozycji, bo czy zagram na boku obrony, pomocy, czy dzisiaj w środku, no to nie robiło jakiejś wielkiej różnicy dla mnie. Po prostu się dobrze czuję na boisku i tyle.
Właśnie trener mówił, że podsumowując twój występ podczas konferencji, mówił, że no pierwsza połowa wręcz bezbłędna, druga bardzo dobra, więc chyba tylko same pochwały w szatni. Jeśli nie otrzymałeś od trenera, to jeszcze otrzymasz. Ty siebie też uważasz właśnie za takiego uniwersalnego gracza, który no na jakiej pozycji ty byś się nie czuł dobrze?
No myślę, że nie ma takiej pozycji, na której bym się nie czuł dobrze. <clears throat> Z tego względu, że gdzieś w meczach no grałem po kilka meczy na każdej innej pozycji, więc nie ma znaczenia naprawdę, czy gram z boku, czy w środku.
Kasjan, minęły dwa mecze, w których nie mieliście kontroli nad tymi spotkaniami. To był mecz z Lechem, to był mecz z Termalicą, zwłaszcza w drugiej połowie, gdzie tę kontrolę utraciliście. Dzisiaj znowu zobaczyliśmy taką Arkę, która dominuje, przeważa, stwarza, kreuje te sytuacje. Znowu jednak czegoś tam zabrakło, ale warto chyba jednak cieszyć się z tego, że znowu wracacie do tej swojej dyspozycji po prostu. Po prostu dzisiaj zabrakło szczęścia.
No graliśmy, w pierwszej połowie graliśmy super piłkę. No zabrakło tylko gola w tym meczu, bo pierwsza połowa Łęczna mogła zejść praktycznie do szatni, bo nie czuliśmy w ogóle zagrożenia z ich strony. Cały czas ich atakowaliśmy. Szliśmy na nich pressingiem wysoko, no i nie zagrażali nam w ogóle. Więc no myślę, że dobry mecz w naszym wykonaniu, brakowało tylko bramki i niestety tych dwóch punktów straconych.
No właśnie, mówisz dwa punkty stracone, dzisiaj patrzymy w tabelę. Na moment, kiedy rozmawiamy, jesteście jeszcze liderem, istnieje szansa, że tę pozycję na zimę stracicie. Oczywiście to nic straconego, bo jeszcze dużo grania na wiosnę. Jak ty tę rundę podsumujesz? Bo nie chcę mówić rok, ale podsumujmy tę rundę jesienną, tą jesień w pierwszej lidze. Można chyba powiedzieć, tak troszkę ja podpowiem, że chyba lepiej niż się spodziewaliście i lepiej niż można było okoliczności brać pod uwagę, jakie były.
No początek był ciężki. Gdzieś to też wynikało, że nie byliśmy jeszcze tak zgrani ze sobą. Dużo, dużo nowych osób było w drużynie i z miesiąca na miesiąc myślę, że coraz lepiej wyglądała gra i no pokazywaliśmy to na boisku, ta seria nie była też przypadkowa, więc no rok zakończony moim zdaniem dobrze. Jak skończymy go na pierwszym miejscu, no będzie super, bo nikt nie stawiał na nas, że skończymy na pierwszym miejscu. Więc no Rok bardzo dobry.
To krótko, jakie cele na kolejne, a to też może skrócę na półrocze najbliższe jakie. Czy wy się czujecie na siłach, że jeżeli w klubie nie będzie, załóżmy najgorszy scenariusz wzmocnień, to czujecie się, że w tym składzie, tą ekipą, młodą ekipą, bo tak to należy ująć, jesteście w stanie zrobić coś wielkiego, czym byłby ten awans właśnie?
Daliśmy radę w tym półroczu, to i damy w następnym. No, nic się nie zmienia teraz, mamy okres odpoczynku i wracamy, baterie mamy naładowane i jedziemy dalej po Ekstraklasie.
Dzięki bardzo, trzymamy kciuki, wypoczywaj, wesołych świąt i dużo grania, pozytywnego grania wiosną. Dzięki.